Hmm. No co sobie dzisiaj już odpocznę.
Mario, Mario, chodź tu szybko! Zostaliśmy nominowani do sixteen Challenge.
Tak? A kto nas nominował?
A nominowały nas następujące kanały. Z Chinolem Wy Łapie, Miss Agi oraz trzecią nominację otrzymaliśmy od Flaming Recykling. Serdecznie Wam dziękujemy za nominację. Drodzy widzowie, wszystkie linki do akcji Hot sixteen Challenge macie w opisie.
Ale Dadzia, ja nie umiem śpiewać.
Nie interesuje mnie to. Jest akcja, którą trzeba wesprzeć. Oj Mario, siadaj i pisz.
Ale Dadzia, co ty myślisz, że napisanie tekstu to jest takie o, o, mam gotowy tekst.
O, tekst już mamy, to teraz jeszcze strój. Hmm, czegoś mi tu brakuje. Zapraszamy na naszą Hot sixteen Challenge.
Wszyscy zamaskowani, po domach pochowani, koroną są stłamszeni, pandemią przestraszeni. Już wszyscy wołają, że dość tego mają, by życie wróciło, to które dotąd było. Ja jestem pewien, że radę sobie damy, bo silną w sobie wolę życia mamy. Gdy trudne chwile nam się zdarzają, a czasy przeszłe to tylko potwierdzają. My nasze życie i przyszłość kształtujemy, dziś dla naszych dzieci je konstruujemy. Jak wobec siebie nawzajem my postępujemy, sami z własnej woli o tym decydujemy.
Jaki świat jest przed nami, zdecydujmy my sami. Wolną wolę przecież mamy, kierunek sobie wyznaczamy.
Choć wciąż zamaskowani i w ryzach trzymani, niech głowa nie wariuje, wciąż czujność zachowuje. Niech strach ustępuje, rozsądek panuje. Koronę pokonamy, bo silną wolę mamy. O dzikiej naturze też pamiętajmy, dla jej odrodzenia się zmieniajmy. Wraz ze zwierzętami razem żyjemy. Czystej przyrody wszyscy potrzebujemy.
Dobrym ludziom hołd składamy, dla nich szacunek głęboki mamy. Każdy, kto z sercem postępuje, na szacunek od nas wszystkich zasługuje.
Kochajmy świat. Dobro jest w nas. Kochajmy świat. Dobro jest w nas.
A teraz czas na nasze nominacje. Agnieszka z kanału Neska, Kasia z kanału Kasia Zielińska, Anna Małgorzata Dziedzic z kanału Anna Małgorzata Dziedzic oraz Kasia z kanału Pani Kruk. Z niecierpliwością czekamy na Wasze produkcje. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcamy do pozostawienia kciuka do góry, pisania w komentarzach, jak się podoba, zasubskrybowania naszego kanału i widzimy się wkrótce. A wszystkie linki do akcji macie w opisie pod filmem.